Naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi.
Amen.
Niezwykle się cieszę, że mogę dzisiaj być z Wami, się z Wami spotkać i przeżyć wspólnie to nabożeństwo. Nie wyjawię tematu swojego wystąpienia. Będzie się to rozwijać sukcesywnie, dynamicznie. Zanim przejdę do samej treści, podzielę się pewną historią, która wydarzyła się naprawdę, której byłem świadkiem i ona jak gdyby jest tutaj wstępem do tego, co będziemy studiować w Słowie Bożym. Mianowicie jakiś czas temu jechałem pociągiem i to był taki pociąg bez przedziałów. Obok siedział mężczyzna, koło niego taka młodsza kobieta, a tam parę siedzeń dalej takie dwie kobiety, już powiedzmy nieco starsze, nie wiem skąd wracały, prawdopodobnie te, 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 te dwie kobiety wracały czy z jakiejś pielgrzymki, czy z jakiejś katolickiej konferencji, bo bardzo żywiołowo wymieniały się doświadczeniami, wrażeniami z tego spotkania. To znaczy ktoś tam coś powiedział, a był taki wykład, a potem inny wykład, jeszcze inny wykład i widać było, że były tym wszystkim bardzo zachwycone, dzieliły się tak z entuzjazmem, powtarzały, przypominały sobie, przeżywały jakby na nowo to wszystko. Przy czym nie o nich mowa, raczej właśnie o tym mężczyźnie, który siedział obok. On ciężko znosił. My nie podsłuchiwaliśmy, ale mimowolnie było, można go usłyszeć, rozmawiały bardzo głośno. On ciężko znosił tą rozmowę, przewracał oczami, raz na prawo, raz na lewo, zamykał te oczy, tak głęboko oddychał. W końcu mówi do tej młodej dziewczyny, która siedzi naprzeciwko, przez zęby cedził każde słowo. Ja też jestem wierzący, no ale bez przesady. Ja też jestem wierzący, ale bez przesady. I gdyby to był taki pojedynczy wypadek, nie warto by się nad tym rozwodzić, ale ja uważam, że ta jego wypowiedź, ona kryje drugie dno. Ona jest bardzo treściwa, może nie wprost, ale pośrednio ten człowiek wyraził bardzo istotne treści. Ten człowiek, a raczej ta jego wypowiedź, według mnie jest pewnym symbolem, pewnym obrazem stanu duchowego naszego społeczeństwa, społeczeństwa, w którym żyjemy Niekoniecznie społeczeństwa związanego z Kościołem dominującym w, naszej, w naszym kraju, ale po prostu wśród ludzi, które spo-, z których spotykam, a wręcz wśród ludzi w naszych zborach. Czasami można taki obraz zobaczyć. Ta jego wypowiedź, kiedy właśnie wyraził, że on jest tym człowiekiem wierzącym, ale takim wierzącym bez przesady, ona implikuje trzy, trzy rzeczy. Ona dzieli wszystkich ludzi na trzy kategorie. Pierwsza kategoria to są ludzie niewierzący. On wprost nie powiedział, ale tak z tego wynika, prawda? Jeżeli on wierzy, bez przesady co prawda, ale wierzy, to znaczy, że są również tacy, którzy nie wierzą, niewierzący. Ale takich jest bardzo mało. Ja y, głoszę Ewangelię y, od jedenastu lat y, i na ulicach, i rozmawiam z ludźmi, i dużo listów otrzymuję. Takiego, który w nic nie wierzy, to bardzo ciężko spotkać. Ale czemu się dziwić, skoro Pismo mówi, że nawet diabeł wierzy? Nawet diabeł jest wierzący i to mocno wierzący. On uczestniczył w tych wszystkich wydarzeniach. Patrzył na ukrzyżowanie, patrzył na zmartwychwstanie, rozmawiał z Chrystusem. Jest wierzący, on wierzy w to wszystko. Raz na plaży, mówię, nie będę marnował czasu, się wylegiwał i tak na tym ręczniku jak dżdżownica podpełznąłem raz do jednego, raz do drugiego, żeby porozmawiać. Spotkałem człowieka, który mi powiedział, że wierzy w Zaratusztrę. Ja nie wiedziałem w ten czas, co to w ogóle jest. Potem sobie sprawdziłem. To jest jakieś bóstwo bodajże z Bliskiego Wschodu pochodzi. Gdzieś tam była ta religia popularna dawno temu. No ale on, nie wiem skąd on to wziął, wytrzasnął. Ale powiedział, że wierzy w to, więc takich, żeby człowiek powiedział, ja nic nie, ja w nic nie wierzę, ja w nic nie wierzę, to bardzo rzadko. Gdzieś w telewizji spojrzałem, był taki wywiad z znanym, ze znanym prezenterem telewizyjnym. On powiedział, że on w dobro wierzy, bo właśnie padło pytanie w kontekście wiary, religii, w co wierzą. On mówi, że on w dobro wierzy. Inni wierzą w siłę wyższą, inni w Matkę Ziemię. Przeważnie każdy w coś wierzy, ale są tacy, którzy nie wierzą. Są tacy podobno, że, że, że wyraźnie prze, przepowie, ja w nic nie wierzę. Druga kategoria to są wierzący z przesadą. Bo jeżeli on był wierzącym bez przesady, to zapewne są tacy, którzy wierzą w jego mniemaniu, prawda? I w mniemaniu większości ludzi w tym kraju, którzy wierzą, myślą, że są też tacy wierzący z przesadą. Ci, którzy chodzą do kościoła w każdą niedzielę.
A szczególnie pewnie niebezpieczni są ci, którzy przychodzą nawet w tygodniu. Ci, którzy się modlą, albo ci, którzy czytają Pismo Święte. Miałem taką przygodę, musiałem jeden dzień spędzić w szpitalu dawno temu i wziąłem Pismo Święte ze sobą, położyłem na stoliczku obok łóżka jeden dzień. Powiem wam, na tych stoliczkach leżało wszystko u ludzi. Różne czasopisma, różne książki, ludziom się nudziło, więc czytali. Na żaden stolik ludzie nie zwracali uwagi, tylko na, na mój. Czy, czy by weszła pielęgniarka, czy by wszedł lekarz, czy jakaś rodzina odwiedzająca chorych, to gapili się w tą Biblię leżącą na stoliku jak, jak sroka w kość. Tak jakby nie wiem co zobaczyli po prostu. Wzbudziło to jakąś sensację, prawda? Że może myśleli, że ja już tam ostatnie godziny swego życia spędzam i dlatego wziąłem po prostu Pismo Święte ze sobą. Ale, ale tak, tak w tych oczach widziałem takie zdziwienie, zaskoczenie i, i szyja się niektórym wykręcała, po prostu przyglądali się, może nie wierzyli własnym oczom. Więc, więc wierzący z przesadą. I trzecia kategoria ludzi, wierzący bez przesady. Ci najbardziej cwani, ci najrozsądniejsi, oczywiście w oczach, w myślach większości, w myślach tego człowieka. Z jednej strony on wiary nie odrzuca zupełnie, żeby się tam skazywać na, na, na męki piekielne. Nie odrzuca wiary, on, on, on jakąś wiarę przyjmuje, ale z drugiej strony, z drugiej strony ten człowiek nie skazuje się też na jakiś heroizm. On korzysta z życia. On nie traci, a nie jest, nie jest oszołomem, nie jest fanatykiem religijnym, prawda? Czyli, czyli w jego mniemaniu ta wiara bez przesady to jest ta wiara najrozsądniejsza, bo i zbawiony będzie, może nie tak wprost, żeby go z butami i żywcem do nieba wzięto, ale jakiś tam pokoik w czyśćcu zawsze gdzieś się tam znajdzie, prawda? Ten ostatni pokoik gdzieś się tam prześlizgnie, prawda? Bo on przecież był porządnym człowiekiem, on, on nie do końca odrzucał tą wiarę, on wręcz ją przyjął, jest wierzący. Z drugiej strony nie stracił z życia zbyt wiele, nie namęczył się, nie zrobił z siebie pośmiewiska w pracy, przed sąsiadami, przed rodziną. Bez przesady wierzył, tak jak należało właśnie.
Nie będę pytał, w której kategorii ty siebie widzisz, czy swoich bliskich. Bez względu na to, do, do której kategorii się zaliczymy, to chcę powiedzieć tutaj bardzo ważne i bardzo istotne tezy. Po pierwsze, nie każda wiara zbawia. To musimy sobie uświadomić na samym początku. Ja widzę ewangelistów, którzy podchodzą do ludzi i próbują im udowodnić, nawet na podstawie Pisma Świętego, że oni są niewierzący. I wywiązuje się konflikt. Wywiązuje się wręcz kłótnia. Jak to? Ja tkwię w tej wierze moich ojców, moich dziadków, z dziada, pradziada. Ja to przyjąłem od dzieciństwa. Ja niewierzący. Ale ja, ja tego nie podważam. Niektórzy ewangeliści widzę, że jakby podważali, że, on, że udowadniają, że ty nie wierzysz, ale on wierzy. On mówi, że wierzy i ja jestem przekonany, że on wierzy. Problem jest tylko w tym, że nie każda wiara zbawia. Nie każda wiara podoba się Bogu. Nie każda wiara jest dobra. Szatan wierzy i to głęboko, ale zbawiony nie będzie. Wielu ludzi wierzy, szczerze. Niektórzy za swoją wiarę nawet życie oddają. Tylko że jest to wiara nierozumna. To nie jest ta wiara, której oczekuje od nas Bóg. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to to, że odpowiedź na pytanie, jaka wiara zbawia i jaka wiara podoba się Bogu, powinna zaprzątać nasze myśli bez przerwy. Jeżeli ktoś nie rozważał tego, jeżeli ktoś myśli dalej, że każda wiara zbawia, to powinien te swoje myśli skonfrontować z Pismem Świętym, z Biblią i odpowiedzieć sobie na pytanie, czy ja z całą pewnością posiadam tę wiarę, która Bogu się podoba i która jest zbawcza, która sprawi, która mnie uchroni przed gniewem Bożym, która przeniesie mnie ze śmierci do życia wiecznego, która sprawi, że po śmierci będę cieszył się życiem wiecznym. To jest rzecz najistotniejsza. I to trzeba zrobić dzisiaj. To trzeba zrobić teraz, nie jutro. Nawet obiadu dzisiaj możemy nie gotować, bo jak nie zjemy dzisiaj, to zjemy jutro. Ale jeżeli dzisiaj odejdę z tego świata, to wszystko stracone, wszystko zmarnowane. Choćbym tutaj cały świat pozyskał, choćbym zgromadził nie wiadomo jakie bogactwa, czy zdobył nie wiadomo jaką pozycję nawet w widzialnym kościele, a nie, nie odziedziczył tej właściwej wiary, to wszystko na darmo, wszystko stracone. Minutę po śmierci jest za późno. Jesteśmy wtedy w najbardziej pożałowania godnym stanie.
Więc odpowiedź na pytanie i poszukiwania, czy ja mam wiarę, ale po drugie, czy ja mam wiarę właściwą, czy ja mam wiarę zbawiającą, czy ja mam wiarę, która przeniosła mnie z życia wiecznego, z, ze śmierci do życia wiecznego, to to nie powinno dawać nam spokoju. Jeśli ktoś ma kredyt, dużą pożyczkę, rosną mu raty i to go martwi, to dobrze, że go to martwi. Ale to odpowiedź na pytanie, czy ja mam właściwą wiarę, powinno mnie martwić tysiąc razy bardziej. Jeżeli martwią mnie rosnące ceny, to, to, to nic dziwnego, że martwią. Ale odpowiedź, czy ja mam wiarę, która się Bogu podoba, to powinno spędzać sen z moich powiek. Nie powinienem spocząć, dopóki nie odpowiem sobie na to pytanie, czy ja mam właściwą wiarę, bo nie każda wiara zbawia. Nie jedz, nie śpij, nie gotuj, dopóki nie odpowiesz sobie na to pytanie. I teraz możemy przystąpić do studium Słowa Bożego. Otwórzmy sobie Ewangelię według świętego Łukasza, czternasty rozdział. Czternasty rozdział, dwudziesty piąty wers. Dwudziesty piąty wers mówi tak. A szły z nim liczne tłumy i obróciwszy się, rzekł do nich. Liczne tłumy chodzą za Chrystusem z różnych powodów. Żeby oprawić ceremonię ślubną w piękną uroczystość, żeby rodzinne święta przeżyć w bardziej doniosłej atmosferze, żeby mieć skrzynkę modlitewną, do której można ciągle wrzucać swoje prośby, żeby się lepiej poczuć. Różne są powody. Żeby ludzie nie gadali, żeby nie wywołać skandalu w rodzinie. Różne są powody. To się chyba nie zmieniło do dzisiaj. Liczne tłumy idą za Chrystusem. Pozornie. Liczne. I tym ludziom, nam wszystkim w sumie, Chrystus odwraca się, obróciwszy się, rzekł do nich. Dwudziesty szósty wers. Jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści ojca swego i matki, i żony, i dzieci, i braci, i sióstr, a nawet i życia swego, nie może być uczniem moim. Kto nie dźwiga krzyża swojego, a idzie za mną, nie może być uczniem moim.
Sprawa została postawiona na ostrzu noża. Nie ma tutaj dowolności czy kompromisu. Chrystus postawił konkretne wymagania wiary. Dał obraz pewnej wiary, która pos- pozwala na to, żeby do niego przystąpić. Każdej innej nie akceptuje, mówiąc, nie może być uczniem moim. Nie może być uczniem moim. Wyklucza wszystko poza to, co wskazuje w tych słowach. A wskazuje rzeczy bardzo niezwykłe.